Podłącz to, kurde. Ale wszystko wyleci w powietrze. Tam są nasi. I człowiek ośmiornica. Nie obchodzi mnie to. Podłącz przeklętą wtyczkę do przeklętego kontaktu. Nie zrobię tego. Zginą niewinni ludzie. I człowiek ośmiornica. Dobra, sam tego chciałeś, Harry. Jake, co ty robisz? Podłącz wtyczkę, bo strzelam. Nie rób tego, Jake. Podłączaj. Do jasnej ciasnej. Ajajaj. Szybciej, włączaj rozpierduchomator.
Shit.
Jejciu.
I'm fucked.
Dzień dobry, jak minęła podróż?
Misiu!
Co?
Czemu tu tak brudno? Wystarczy cię tu zostawić samego na 3 dni i już syf.
No ale przecież jest czysto, o co ci chodzi?
Brudno jest!
Gdzie?
No tu paproszek leży. Mógłbyś przynajmniej odkurzyć i zraz przetrzeć ścierą blaty i zlew.
Przecież nawet nie zajrzałaś do zlewu.
A no. No i brudno. Czemu nie posprzątałeś? Czy to takie trudne?
Bo wolę zrobić to teraz.
No i co ci za różnica? I tak musi być posprzątane i tak. A ja jakbym wróciła, to mogłabym sobie patrzeć na czyste mieszkanko. No nie, przyjeżdżam i pierwsze co widzę to syf.
No bo jak ciebie nie ma, to muszę odkładać wszystko to, co chcę zrobić i sprzątać. A teraz jak się wściekasz, to i tak nie ma opcji, żebym zrobił cokolwiek innego, więc mam czas na odkurzanie, no i nie muszę z niczego rezygnować. Idę po odkurzacz.
O proszę, poszedł po odkurzacz. A jednak ludzie się zmieniają po ślubie.
Albo nie, później odkurzę.
Harry, ja tylko żartowałem.